Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry wam wszystkim. Dzisiaj lecimy misja kolejna poboczna.
Moja noga!
Jakiś wieśniak narzeka.
Ucieknijmy. Znajdźmy lepszą kryjówkę.
Ach.
Dobra, co tam?
Samuraj?
No witam.
Co ci się stało?
Z Mongołami handluje jeden kupiec. Dali mu żelazny znak. Próbowaliśmy mu go zabrać, ale miał zbyt dużo straży.
Żelazny znak musi być cenny, jeśli ryzykujecie życiem.
Ktokolwiek go ma, może podróżować swobodnie, nie martwiąc się, że Mongołowie go zatrzymają.
To by mi się przydało.
Panie, możesz go wziąć. Musieliśmy uciec, ale wóz kupca jest na drodze.
Poszukam żelaznego znaku. Zostań tu i opatrz rany.
Dobrze, czyli misja nazywa się Cena Żelaza. Okej. To ogarnijmy to. Dobra.
Uważaj, Mongołowie będą szukać swoich ludzi.
Poszukaj wozu kupca. Więc tak, wsiadam na konia i jadę w tamtą stronę. Dobrze. Ruszajmy. Tutaj.
To musi być wóz kupca.
Okej.
Mongołowie napadli tych, z którymi mówiłem.
Chociaż może to będzie Mongoł, ale jednak szacunek się należy. Dobra.
Ani śladu kupca.
Przeszukaj wóz. Przytrzymać miałem, dobra.
Nie ma tu żelaznego znaku.
Tu strzały.
Mongołowie.
O, ty śmieciu. Witam. No cześć. Naprawdę tak łatwo z wami? Ała. Odcięcie. Zapasy. Cyk. Jeszcze jeden.
I tyle.
Mongołowie mogą szukać tych ludzi. Lepiej ich ostrzegę.
Wróć do rannych mężczyzn. To idziemy. Musimy ich ostrzec. Chociaż mam złe przeczucie. <coughs> O Jezu. Co mi kasę trzyma. Oho. To wcześniej tego nie było. Cholera.
Spóźniłem się.
Proszę, panie! Musisz ocalić kupca z żelaznym znakiem. Jest moim bratem.
Bratem?
Chciałem ukraść znak, by nie okrył swojej rodziny hańbą.
Jeśli zgodził się pomóc Mongołom, zasługuje na śmierć.
Nie, to dobry człowiek. Proszę.
Nie mogę obiecać, że przeżyje, ale go poszukam.
Dziękuję.
Ci Mongołowie musieli zostawić ślady.
Tu? Nie, tu nie ma. Czyli w tą stronę, dobra. No i są.
Tutaj. Ruszyli w tę stronę.
Czekajcie, którą? Tu? Tu są ślady? Chyba tak. Nie, nie tędy, dobra. To jednak tędy poszli. To zobaczmy, co możemy znaleźć. Okej. Cholera. Ale odskok. Dobra. Skórę drapieżników bierzemy. Szukaj kupca. O!
Jeśli mają kupca, musi tu być.
Dobra. Musimy zaplanować, jak tu przejść. Na razie możemy tędy. I tutaj. Dobra. Dzień dobry. I. Pokonałem waszego szefa, więc teraz się poddajcie. Dobra.
Tu skręcimy męki i idziemy dalej. Jeszcze któryś przeżył? Chyba nie.
Szybko!
Wszystko będzie dobrze.
No chyba to ten kupiec.
Ocaliłeś mi życie. Dziękuję.
Nie dziękuj. Brat wspominał, że pracujesz dla Mongołów.
Obiecali nas ochronić. I naszej siostry. W zamian za dostawę zapasów.
A teraz twój brat nie żyje. Prowadził ludzi, którzy mieli odebrać ci żelazny znak.
Nie. Ach, ty głupcze. Mongołowie uznali, że ich zdradziłem. Nie miałem żadnego znaku. Poza tym na każdym i tak jest nazwisko.
Więc nikt inny go nie użyje. Możesz iść, ale jeśli usłyszę, że znów działasz z Mongołami...
Prędzej mnie zabiją. Nie mogę teraz wrócić do rodziny. Nie mam nic. Nic. Co ja teraz pocznę? Po co mam żyć?
No. Wybory mają konsekwencje. O Jezu. Dobra. Dobra, tak na przewagi, bla bla bla. Dobra, teraz tak, skoczymy sobie tu. Dzisiaj zrobimy te trzy poboczne misje na pewno. Bo jednak lepiej mieć już je z głowy, nie? Tak, nie oznaczenie jeszcze i będę. Brawo ja. Szepty pośród lasu. No dobra. No to dowiedzmy się.
Cofnij się, panie! Duchy samurajów żądnych zemsty nawiedzają las.
Czemu gadasz takie bzdury?
Mówię prawdę. To miejsce było kiedyś schronieniem. Teraz ci, którzy wejdą do lasu, nigdy z niego nie wracają.
Trwa wojna. Ludzie czasem giną.
Nawet Mongołowie boją się tego miejsca. Poczekaj na zmrok, panie. Wtedy właśnie śmierć przemierza ten las.
No jak mówiłem, szepty pośród lasu. Zobaczymy, o co w tym chodzi. Dobra.
Dzisiejszej nocy skończą się opowieści o morderczych duchach.
Obyś tylko miał rację, panie.
Rozejrzyj się po okolicy. No dobra, proszę szukaj duchów w lesie. O Jezu Chryste, co wy mi każeta?
To zagubione woły.
Dobra. Na razie tak przed siebie pójdziemy. Chociaż tu jest jakieś ognisko.
Ognisko. Ktoś tu musi być.
Okej, ktoś martwy.
Zdarzyło się niedawno. Zabójca jest blisko.
O kurwa, chyba głowy nie ma.
Ktoś tędy pobiegł.
Okej. Chodźmy. Nie ma nikogo, nie ma. Tam jest ktoś. Kurwa, ile trupów.
To ma odstraszać stąd ludzi.
Okej.
Dorwałeś go?
Jasne. Był sam. Ściąłem mu łeb.
Jak tak dalej pójdzie, przejmiemy cały las dla siebie.
Prawda? Nawet Mongołowie.
Ale my tu staramy się na razie na cicho.
Ścinanie głów samurajskim mieczem to żadna frajda. Ale to miejsce nam się opłaci.
Ukrywa się.
Kolejne
Dobra. Dzień dobry, kartofelek.
To wszystko prawda! Duch samuraja Buddo, chroń mnie!
Co, bandytów nie szanuję.
Las jest bezpieczny. Mężczyzna przy drodze będzie miał o czym opowiadać.
Szczerze myślałem, że trochę dłużej to potrwa. A widać, że trochę krócej. A nawet konie nie mogę wezwać. No ale do dupy. No ale dobra. Wiadomo, lepiej było go jednak zabić niż zostawić. Bo jednak wiadomo, żeby pewnie jeszcze to powtarzał. Dobra. No to chodźmy.
Panie, przetrwałeś tę noc.
Ale mi też wyzwanie.
Mam dla ciebie nową opowieść. W świętym niegdyś lesie zamieszkali bandyci, ale rozgniewali tym chroniące go duchy samurajów. Ostatni wojownik klanu Sakajów usłyszał ich łkanie.
Pozbył się morderców. Duchy samurajów są mu wdzięczne. Dobra historia. To jakby duchy wezwały cię, abyś ocalił las.
Czy ja wiem? Ale ważne, że ukończyliśmy zadanie. Szepty pośród lasu ukończono. Szczerze troszkę myślałem, że trochę dłużej potrwa ten quest. Ale wiadomo. Nawet jeżeli teraz już skończyliśmy, to też dobrze. Więcej czasu zawsze. My lecimy już tutaj na kolejnego questa. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Bierzemy konia i jedziemy, nie? Zaznaczę sobie tylko i let's go.
Dobra. Porozmawiać z płaczącą kobietą w Kechi.
Mój panie, masz chwilę?
Pozbyliśmy się najeźdźców.
Nie o to chodzi, panie. Komodę terroryzuje szajka bandytów. Wyrżnęli moją rodzinę. To zwierzęta.
Więc zapoluję na nich jak na zwierzęta. Gdzie zginęła twoja rodzina?
W domu, na północ, przy rzece.
Pójdę tam i poszukam śladu bandytów. Jak ci na imię?
Saki, panie.
Pomszczę twą rodzinę, Saki.
Śmiech bandytów. Dobra. Trzeba teraz zrobić, nie? Jestem też ciekawy, jak Ghost of Yotei będzie wyglądał. Pewnie wtedy, kiedy gram, to oni akurat ją robią, więc no śmiesznie troszeczkę. <coughs> O Jezu Chryste. Przepraszam też was za ten kaszel, ale no jednak tak już jest, nie? Bycie chorym. Dobra, lecimy. Widzimy się na miejscu.
To chyba dom Saki. Zajrzę tam.
No dobra, na razie nic nie ma. Przeszukaj wnętrze domu. Tu coś jest.
Pusto. Wszystko ukradli.
No i dupa. O, jakiś list.
Mapa do tego miejsca.
A, mapa.
Co tu napisano? Wreszcie będziemy mogli być razem. To nie był przypadkowy atak.
Dziwne.
Nic więcej tu nie ma. Sprawdzę na zewnątrz.
Opa. Pies.
Zginął, broniąc rodziny.
Dobra, gdzie tu coś jeszcze może być? Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Może przed? Obok. O, toj, toj. <laughs> Len. Ale nie, Lenu nie potrzebujemy. Tu. Ślady.
Wiele śladów. Ruszyli w stronę drogi.
Dobra, no to chodźmy. Znowu chodzenie po tych śladach, o ja pierdolę. Jak ja nienawidzę szukać. Bardziej wolę się bić. Ale no cóż.
Oho.
Pomóż mi, panie!
Co się dzieje?
Co tu się stało?
Podobno wyzwolono farmę Keci. Chciałem zabrać tam konie i lekarstwa. Bandyci znaleźli mnie pierwsi. Zabrali wszystko.
Wiesz, dokąd zmierzali?
Wspominali o komodzie. O tym, co z niej zostało.
Udam się tam. Keci jest niedaleko. Dasz sobie radę?
Chyba tak. Dorwi tych drani. Uznali to za dobry żart.
Do ruin komody. Akurat mamy... Tej plus jest taki, że ja wcześniej sobie odkryłem, więc możemy się od razu tepnąć.
Wioska Komoda. Bandyci mogą tu być.
Tu jestem!
Wyobraź sobie, że zabijasz całą...
Dobra.
Wyobraź sobie, że zabijasz całą rodzinę, żeby być z ukochanym. Kilka dni później on się ciebie pozbywa. Co byś zrobił? Pewnie bym się zabił.
Drugi. I trzeci. Dobra. Kto tam jeszcze? Śmiech bandytów. Dobra.
Nie zabijaj mnie! Nic złego nie zrobiłam!
Opcjonalne zabij bandytów. Aha, opcjonalne. <laughs> Porozmawiaj z kobietą w domu. Dobra, najpierw to my ich może pozabijajmy, bo... Swojego ziomka właśnie zajebałeś? To dobry jesteś. Niezły agent. Z ciebie. Dobra, teraz tak. Cześć. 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 Siema. Ktoś jeszcze? Nie, dobra. No to chodźmy z nią pogadać. Zobaczymy, co nam powie. Jeszcze tylko schować miecz i idziemy. Dobra, co ty powiesz na swoją obronę?
Panie, wypuścisz mnie?
Jeśli powiesz prawdę. Z czego się tak śmiali?
Z jakiejś biednej dziewczyny. Kochała się w dowódcy Haruo. Powiedziała mu, gdzie rodzina schowała ryż.
Miała na imię Saki?
Tak, Saki. Myślała, że Haruo odwzajemni jej uczucie. A on zabił jej rodzinę, zabrał ryż i zostawił z niczym.
A ja byłem narzędziem jej zemsty. Wynocha!
Porozmawiam sobie z Saki.
Wróć do Saki. O Boże. Dobra. Kurwa. No to ładnie Saki. Ale dobra, wrócimy i zobaczmy, co nam powie. Bo i tak już szybko dotarliśmy w każde miejsce, więc jest dobrze. Dobra.
Co tu się dzieje?
Przedziwna tragedia, panie.
Porozmawiaj z mężczyzną przy przystani. Co się dzieje?
Gdzie Saki?
Utopiła się w rzece. Z tego co wiem, winiła się za śmierć swojej rodziny.
Manipulowali nią bandyci, na których wpadłeś. Nikogo już nie skrzywdzą.
Dziękuję, panie. Może coś dobrego z tego wyniknie.
Czyli popełniła samobójstwo. Zajebiście, naprawdę, nieźle. Debilka, nie powiem. Ale to jej problem, nie mój. Trochę złym człowiekiem jestem, nie? Dobra, trudno. Złym człowiekiem jestem, to już nie będę ukrywał. Ja teraz tak, techniki i ostatnia technika, która tu... No i mamy praktycznie tutaj już każdą technikę opanowaną. Tu jeszcze trzeba będzie sobie opanować. I tu będziemy mieli wszystko, potem może coś w podstawach albo tutaj. No zobaczymy. Co pokażę, nie? No dobrze widzowie, ja mam nadzieję, że odcinek się podobał. No wiem, że krótki, tylko same poboczne, ale no cóż. Na razie przez większość czasu będą nas jeszcze czekać poboczne, no bo jednak jeszcze muszę zrobić. Jednak tutaj wam też pokażę, że będę musiał pokonać tych. Liony musimy pomóc, musimy tu zrobić, tu musimy na Masako, tu pokonać tego, tu pokonać tego, Masako. Tu jeszcze misja główna, no to możemy sobie przy okazji zrobić ją. No i co? No, zobaczymy, co przyniesie czas. Na razie myślę, że zajmiemy się tym w następnym odcinku. I pomożemy, na pewno ja poza odcinkiem ogarnę jego i pomożemy Yumie. Więc ja mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!